Witam, ja jestem Patryk, witam w recenzji poradniku na temat Heroes and Generals po moim, po spędzonym po tysiącu godzinach w tej grze. Taki na spontanie do słuchania będzie to bardziej, w tle będziecie mieli jakąś tam bitwę z YouTube. I tak, takimi pierwszymi aspektami to jest to, czym w ogóle jest ta gra. To jest, ja, to jest gra bardziej taka jak Battlefield. Taka strzelanina darmowa na Steamie to jest ogólnie. I tutaj e, takimi bardziej to będzie taki poradnik, czy warto, czy warto grać, czym grać, jak grać, nie? Pierwszymi takimi aspektami w tej grze, jak już po zainstalowaniu wejdziecie w nią i coś tam rozegracie i wiecie, o co chodzi w strzelaninach, tak? Jak ktokolwiek grał w um, Battlefielda, czy widział Battlefielda, to ogarnia ogólnie grę i wie, na czym to polega. To jest coś takiego samego, tylko tutaj to macie bardziej coś takiego, że daną klasę trzeba odblokować, jakieś tam broń też trzeba blokować i to jest bardziej poradnik dla takich ludzi, którzy już grają w tą grę i wiedzą, wiedzą czym ona jest, albo przynajmniej coś takiego. I pierwszym aspektem takim według mnie, czym trzeba tutaj co ogarniać, to jest to, czym zacząć, czym zacząć grę, czy raczej czym grać. O. Pierwszą taką klasą początkową jak dla mnie są Niemcy, bo na Niemcach macie więcej, więcej szczegółów do blokowania. Też tutaj trzeba podkreślić, w co chcecie iść. Jeśli chcecie iść pod jakieś tam zwykłą piechotę, to wybieracie tam ruskich, bo Ruscy mają najlepszą piechotę i broń, broń do piechoty. Jeśli chcecie bawić się w snajpera, no to snajpera najlepiej grać ruskim albo niemieckim, bo na rusku po pierwsze, że macie jakieś tam wozy pancerne do odblokowania na późniejszym etapie, a na ruskim na przykład jest to, że jest lepsza luneta i broń jest cichsza i jest bardziej celna i to wtedy robicie broń pod, pod bardziej, po zrobieniu broni pod, pod żeby miała nie pięćdziesiąt obrażeń, tylko żeby miała sto obrażeń, bo to później poruszę, tam szóste, szóste to jest dopiero. I po prostu jak idziecie pod snajpera, to musicie robić broń, montować ją i tak dalej. To też są koszty, których później, później poruszę. Tutaj jeśli chcecie iść pod piechotę, to mówię albo ruscy, albo Amerykanie, czy tylko, czy tylko nawet Ruscy, bo tylko to jest pod piechotę. Jeśli chcecie iść pod niszczenie czołgów, to najlepiej iść pod Amerykańca, bo po pierwsze, że Amerykańca, yy, u Amerykańca szybko odblokowujecie bazukę. Bazuka początkowa tam u Amerykańców, nie pamiętam jak ona się nazywa, ma jakieś tam y, pięćdziesiąt milimetrów przebicia kalibru. Y, Później jest broń, y, kolejna bazuka tam w późniejszym etapie, oprócz granatów przeciwpancernych, które można odblokować. I takimi granatami najlepiej y, niszczyć czołgi. Jeśli chcecie iść pod, y, pod samoloty, to najlepiej iść ruskimi samolotami, ale to też poruszę czołgi i samoloty później poruszę, bo mam to na ostatnim etapie. I tutaj takie, jak ja szłem, to ja zaczynałem jako bardziej taki, jak kiedyś zaczynałem, bo to jak się grało jeszcze w dwa tysiące czternastym roku w tą grę, czy, czy później, to było na takim zasadzie, że to jeszcze nie było tak ogólnodostępne klasy były, bo to trzeba klasy było kupywać ogólnie, a teraz są klasy dostępne z tego co, co wiem, bo teraz taka zmiana weszła, z rok temu weszła ta zmiana i to takie, to tak wygląda. A jak chcecie, to co tu jeszcze, jak ja szłem, to ja bardziej odblokowywałem klasę niemiecką i tam bardziej szłem, starałem się to odblokowywać. To było dla mnie bardziej takie opłacalne, dopóki oni, ta ekipa odpowiedzialna za tą grę nie zaczęła to zmieniać. I tam, tam odblokowywałem sobie różne bronie i tak dalej. Dopiero później zacząłem odblokowywać kolejną broń jakąś tam. I to jest, co jeszcze mogę? Spadochroniarza według mnie nie kom-, kompletnie nie opłaca się robić w tej grze. To jest kompletna, kompletna taka postać zrąbana według mnie, bo to jest, ta postać nadaje się nie do żadnych szturmów ani nic, tylko to, że możecie dodać sobie broń, broń do tej klasy, nic więcej, nawet nie, nie dodacie żadnej, żadnego granatu, żadnego medykitu do tego, do leczenia się, bo, bo jest ograniczenie, bo jest ograniczenie tego, slotów, czy wagi, jak to nazwać. I taka postać jest po prostu zrąbana, bo że ma broń tylko szybkostrzelną. I to tyle z pierwszego punktu. Drugi punkt to jest w co iść. To bardziej to też już poruszyłem. Ale w co iść? W, jako początkowy gracz najlepiej iść w jakoś coś, co da wam więcej hajsu, czyli samoloty. To są, to jest najlepsze, najlepszy sposób na zarabianie w tej grze, bo żadne szturmy czy niszczenie to są koszty, ale to też poruszę później. To jest taki szybki punkt. Trzecie, co odblokowywać? Odblokowywać to też taki bardziej punkt do ostatniego. Do, do odblokowywania na początek to jest broń, broń ręczna, czyli granaty, czy broń maszynowa, czyli karabiny maszynowe, jakieś baretki i tak dalej, coś co da wam większą przewagę nad wrogiem. Jeśli chcecie bawić się tylko i wyłącznie piechotą, nie robić żadnych tam klas, czołgów i tak dalej, to najlepiej zmontować sobie broń i taką bronią już walczyć, bo to też jest to, że jak montujecie broń, to macie większy koszt uzupełnienia. Ale to też są potężne koszty tej broni, bo sama broń w, w grze kosztuje na przykład po sto pięćdziesiąt tysięcy i plus do tego musicie władować jeszcze kolejne dwieście tysięcy na to, żeby tą broń odblokować. Co, co więcej mogę powiedzieć? To jest też tak, tak poruszyłem, to już jest też bardziej zależy od was, czy to, czy to ma być i w co idziecie, co będziecie, co chcecie robić w tej grze i tak dalej. I, i jak ja, jak ja robiłem postać, to mówię, to było bardzo dawno temu, zanim weszło w ogóle te całe odblokowanie i tak dalej, to bardziej za jakieś złoto się odblokowywało coś i to miało na takiej zasadzie być, że odblokowywaliście na, za złoto i, i nie musieliście po prostu bawić się tam w zbieranie kasy przez dziesięć godzin, bo tak to kiedyś było, że odblokowywało się coś bardzo długo, bo nie było jeszcze takiej, nie było jeszcze takich zmian jak kiedyś i tyle. To jest czwarty punkt, czyli koszty i zarobek. Tutaj muszę po prostu wpieprzyć się za przeproszeniem i powiedzieć, co o tym myślę. Koszty i zarobek to są dwie kompletne inne sprawy, bo tutaj jak macie już wyższy, wyższy stopień odblokowywania jakiejś broni, czy, czy jakąś inną broń, czy jakąś lepszą broń, to jest potężny koszt uzupełnienia. Tutaj na przykładzie jest taki, że odblokowujecie sobie na przykład Tygrysa dwójkę u Niemców, to tu już jest koszt po prostu taki, że macie um, uzupełnienie minimum dwa tysiące za jedno odrodzenie. Wchodzi jeszcze w skład uzupełnienie y, pocisków, amunicji i jakieś tam naprawy. I to są, i to są takie koszty ogólnie, nie? Koszty to są na przykładzie takim, że macie czołg, czołg, nie czołg, no. Macie zmontowaną broń za trzysta tysięcy, to jest na przykładzie jakiś tam karabin, tam nie pamiętam jak się nazywa, nigdy nie miałem głowy do tego, do jakichś tam nazw broni, nigdy mnie to nie interesowało, tylko rozgrywka. I po prostu montujecie sobie, kupujecie sobie broń za dwieście osiem tysięcy, plus do tego władujecie sto piętnaście tysięcy w, w tą, w jakieś tam y, montowanie i macie większy koszt, koszt y, uzupełnienia niż zarobku. Tutaj y, zarobek. Na przykładzie takim, że jakieś tam y, tutaj jak sobie to porównywałem kiedyś, to za zderzanie się samolotami, za trzydzieści razy zderzenia się samolotami macie coś takiego, że macie trzydzieści pięć zderzeń miałem i trzydzieści pięć kili. Ogólnie taki, taki zarys to jest zarobku, nie? To zarabiacie wtedy około dwudziestu pięciu tysięcy za samo niszczenie, bo początkowy samolot, jak na jakiejkolwiek klasie macie, nawet jak się ciągle z typem zderzacie, to macie większy, większy koszt, mniejszy koszt uzupełnienia niż zarobek. Zarabiacie więcej niż uzupełnienie, uzupełnienie macie. I tutaj jest to bardziej opłacalne. Ale to też bardzo dużo zależy ogólnie i tutaj muszę się wpierdolić to, że po jakichś aktualizacjach śmieciowskich wpierdolonej w tą grę po prostu nie da się już grać, bo z, jeśli nie kupicie nic za złoto, to nie ma to sensu nawet granie, bo koszty uzupełnienia są większe niż zarobek. Jeśli bawicie się w niszczenie czołgów, to macie uzupełnienie przez rundę nawet po trzydzieści tysięcy, a jak się bawicie w jakieś niszczenie, jakieś tam strzelanie bronią początkową, która ma jakąś tam jakiś zjebany, zjebaną szybkostrzelność, to to nawet nie ma sensu bawić się. Też odblokowywanie broni to jest też exp, który poruszę później.
To takie, nie wiem, co jeszcze można byłoby powiedzieć na temat zarobku czy kosztów, kosztów w tej grze. To jest bardzo dużo, zależy od tego, jak gracie, co robicie i tak dalej. Piąte to są ludzie w tej grze, czyli tak jak na każdej grze, na każdej grze macie debili, którzy nie ogarniają w ogóle rozgrywek. Tutaj są takie same jak na przykładzie mojej recenzji na temat War Thundera kiedyś, to jest to samo. Macie z osiemnastu na osiemnastu ludzi i jest, są przypadki takie, że macie, że ludzie wolą w krzakach, w krzakach sobie siedzieć niż, niż e, robić cokolwiek e, wspólnego z jakimś tam odblokowywaniem, kurwa, e, czy raczej zajmowaniem, zajmowaniem punktu, czy bawieniem się pod kąt e, wygranych. Rozumiem, że ludzie też robią coś takiego, że wolą zarabiać niż wygrać rundę, bo to też, też ma swoje uzasadnienie, ale są po prostu przypadki takiego debilizmu w grach, w grze, że nie ma nawet sensu poruszać tego tematu, bo to jest... Yy, ludzie są, na każdej grze są debile i na, debile i na każdej grze są hardkory. Tutaj jest yy, bardzo dużo hardkorów związanych z tym, że po prostu dużo jest Rusków w tej grze i Ruscy po prostu to są tacy, że są dwa rodzaje Rusków. Są debile, którzy nie ogarniają nic kompletnie i są Ruscy, którzy ogarniają bardzo dobrze i mają kasę, kasę w portfelu. I wtedy masz już Ruska, który odblokował wszystko w grze w ciągu pięćdziesięciu godzin. Bo już miałem taki przypadek, że trafiłem na gościa z siedemnastą rangą i gościa chciałem sprawdzić pod względem Steama, bo podał mi tam jakieś Steam i tak dalej. To był Polak ogólnie. Polak czy Rusek, już nie pamiętam. I było coś takiego, że podał mi nazwę Steama, sprawdziłem jego Steama i gościu na grze na profilowym miał ponad tysiąc siedemset godzin na grze. I to, to też wyjaśnia, dlaczego gościu miał siedemnastą rangę ogólnie. A tutaj na przykład na przykładzie tego, że ja mam odblokowywane praktycznie wszystko w tej grze, oprócz tam jakichś e, małych szczegółów, których nie ma sensu poruszać. I tutaj po prostu był taki przykład, a też taki przykład jest, że można sprawdzić sobie jakieś tam, e, że można sobie sprawdzić tam jakieś e, profilowe, profilowe jakiegoś kolesia i może mieć pięćdziesiąt godzin na grze, a, a w grze może mieć jakąś, nie wiem, wszystko odblokowane.
Kolejny punkt to jest exp i rangi. E, o rangach to mogę powiedzieć tylko tyle, że rangi to się do dupy nadają najwyżej, bo w rangach macie jakieś podane, jakieś, że im wyższa ranga, tym więcej zarabiacie, to jest gówno prawda. Możecie mieć pierwszą rangę i zarobić pięćdziesiąt tysięcy, a możecie mieć i siedemnastą rangę i zarobić dwa tysiące. To jest zależne od zdobytego doświadczenia w grze. Jeszcze przed aktualizacjami z dwa lata temu w tej grze miałem tak, że miałem nawet do trzech i pół tysiąca, ze trzy i pół tysiąca expa i a exp. Exp to się nadaje tutaj tyle najwyżej, że do odblokowywania czegokolwiek. Potrzebujecie jakieś wzmocnienia baretki, czy potrzebujecie e, jakiejś, nie wiem, rangi typu weteran za dwa tysiące czterysta golda. A exp to jest tylko po to, żeby odblokować właśnie jakąś broń, e, jakiś wzmacniacz do broni, czy, czy jakieś inne gówno. A rangi to sobie można najwyżej w dupę wsadzić, bo ja mam piątą na przykład rangę na kolesie i mam broń na y, ostatnim, na dwunastym etapie takim y, odblokowanym, gdzie potrzebujecie. Tam są ogólnie w odblokowywaniu tej, odblokowywaniu broni to masz, macie takich dwanaście etapów i y, najlepsza broń zawsze jest na ostatnim, na dwunastym etapie. Tu to jest na przykład jakaś tam broń, broń półautomatyczna y, u, na przykład u Niemców, to jest na dwunastym, dwunastej randze, to mam na gościu piątą, piątą rangę i normalnie mam odblokowaną, odblokowaną tą, tą broń i tak samo jakieś tam medykity i tak dalej i tak naprawdę tyle, co można, co mogę powiedzieć na temat tego expa, bo rangi, rangi to są dla mnie kurwa zbędne w tej grze. Na rangę to sobie można popatrzeć najwyżej na dupę, a nie na rangę, bo rangi to się do niczego nie nadają. A, a exp to jest po prostu tyle, że możecie kupić sobie weterana, wzmacniacz i czy odblokować to za jakiegoś golda, czy, czy kasę. I tu mówię, tutaj też wchodzą, wchodzi w skład yy, dziecio, dzieciorizna, czy jak to tam nazwać, że traficie na Ruska, który ma mamonę w kieszeni i kupi sobie pięćdziesiąt tysięcy golda i za to odblokuje wszystko w grze. I wtedy macie z takim typem problem, bo wy musicie zapierdalać dziesięć godzin, żeby odblokować broń, a taki Rusek przyjdzie i blokuje wszystko za golda. I to tyle. Siódma, siódma to są czołgi i samoloty.
Na temat czołgów, w jakie czołgi iść? Najlepiej iść w czołgi jako początkujący i coś tam jeszcze na nich zarabiać, to jest najlepiej blokowywać czołgi amerykańskie, nie kupować żadnych czołgów ciężkich, typu jakieś tam Pershing za trzysta tysięcy, bo to sensu nie ma. A bawienie się w jakieś odblokowywanie, odblokowywanie innych czołgów sensu według mnie nie ma, bo typu Pershing może paść na trzy granaty, yy, przeciwpancerne, może paść na dwa strzały z bazuki ruskiej. A w późniejszym etapie, jak macie już tam ze sto godzin na tej grze i macie pewność, że jesteście w stanie tam grać, to już możecie sobie zacząć odblokowywać yy, ruską, ruskich, bo ma to sens, bo ma to sens ogólnie, bo ma to taki jakiś tam ogólny sens. I co jeszcze mogę powiedzieć? E, ruskich, bo ma to ogólny sens. Powiedziałem, co wiedziałem. Ma to sens taki, że Ruscy mają ogromną przewagę jakoś tam granatów i tak dalej, piechoty, i jak trafiacie na piechotę, piechotę, czołgi ruskie, to macie to, że macie przewagę jakoś tam, że ktoś tam, yy, że po prostu, że macie jakąś tam przewagę. A niemieckie, niemieckie czołgi to, to się bardziej idzie tak for fun, żeby pograć sobie jakimś tam ciężkim czołgiem. Kiedyś jak było, że, że ruskiego, że niemieckiego czołgu, czołgu w ogóle nie można było przebić, bo miał potężny pancerz gruby. A to jak to ponerfili, to te czołgi padają na cztery strzały od granata, więc odblokowywanie czołgu, który kosztuje trzysta tysięcy, jest debilizmem według mnie. Tak samo koszty uzupełnienia, kupujecie sobie minę za piętnaście tysięcy i użyjecie jej trzy razy i macie większy koszt uzupełnienia niż zarobek. To jest dla mnie też debilizm ogólnie. Tak samo bazuka. Bazuka, która, czy bazuka, która jest gorsza od bazuki początkowej. Macie bazukę, która ma przebicie pięćdziesiąt milimetrów i kosztuje czterdzieści tysięcy, a tutaj będziecie mieli na przykład broń, broń przeciwpancerną, ten taki karabin przeciwpancerny to jest bardziej taki na jeden nabój. Pancernica to się zwało chyba. To macie na przykład na przykładzie za trzysta tysięcy, to jest dokładnie dwieście osiemdziesiąt chyba trzy tysiące. Za tyle ogólnie możecie kupić i ta bazuka ma czterdzieści czy pięćdziesiąt yy, czy pięćdziesiąt tego przebijalności, ona kosztuje trzysta tysięcy. I to jest taki przykład tego, że możecie najwyżej używać jej do niszczenia samolotów, czy jeepów, czy z baretką możecie sobie niszczyć, niszczyć takie czołgi, czy raczej samoloty, czy jeepy, czy jakieś tam jednostki wsparcia. To jest ogólnie taki, to jest ogólnie taki mono, monolog, czy, czy jak to tam się zwie. A samoloty to tylko i wyłącznie początkowe samoloty typu amerykańskie, ruskie, niemieckie. To też zależy od rundy ludzi i ogólnie takiej całej sytuacji rundy. Jak macie za duży ostrzał, ostrzał artyleryjski od ludzi, to nie warto nawet ginąć. Jeśli zginęliście pięć, więcej niż pięć razy, a macie więcej, więcej deadów niż e, tych. Po prostu jak macie więcej deadów niż, jak, się, jak to nazwać, niż killi e, samolotem, to nie warto nawet się, nie warto się nawet starać wtedy, bo to sensu nie ma. I z takiej rundy albo zmienić wtedy, jak gracie szturm, wtedy zmienić, to jest właśnie przykład teraz, jak gościu został zniszczony przez granat na dwa, na dwa uderzenia. I samolotami to jest tak, że jak macie za duży koszt, znaczy koszt, macie za duży ostrzał, ostrzał z, na szturmie z tego, z ziemi, to to nawet nie warto grać. To jest, od razu wychodzicie i albo gracie inną klasą. Jeśli to jest też tak, że jak gracie tylko samoloty versus samoloty i, ciąg-, i widzicie, że macie jakoś tam dwóch typa w rundzie i to jest kompletne, kompletne, kompletni debile, którzy nic nie potrafią, to z takiej rundy od razu wychodzicie, bo to nie ma sensu i czekacie na kolejną. Tutaj też wchodzą w skład myśliwce. Jak, jak mówiłem, myśliwce kompletnie też nie mają sensu według mnie, bo tutaj jest też zależne dużo od, od ludzi, nie od tego, że kupicie sobie samolot za dwieście tysięcy. Też dużą, dużą uwagę ma na przykład skrętność, skrętność samolotu ruskiego, gdzie jest to ogromna skrętność. Też zależy od, dużo od umiejętności waszych. I to jest taka, taka bardziej zależność od tego, jak się gra. Tutaj też całe porównanie na tym, co, jakie samoloty ja odblokowywałem. Ja odblokowałem niemieckie samoloty, bo, bo tak o, bo, bo, bo mnie było stać, to sobie odblokowałem. A ruskich, ruskie to na późniejszym etapie dopiero zacząłem odblokowywać, bo to miało jakiś sens.
I to tyle tak naprawdę. Co jeszcze mogę, co jeszcze mogę powiedzieć na temat tego? Całe taki, takie podsumowanie na temat tej gry. Całe takie podsumowanie na temat tej gry to jest po prostu takie, że jak macie jakąś tam e, możliwość grania sobie to, to, to se zagrajcie, bo jest to jakaś tam alternatywa e, gry, jeśli macie jakiś tam słaby, słaby kąt, znaczy słaby komp do, do tego, słaby komp do grania, to ta gra jest dobrym, żeby nie instalować sobie jakichś Battlefieldów. I to tyle tak naprawdę, co mogę powiedzieć. Moja recenzja na temat tej gry to jest bardziej takie porównanie do tego, że gra to jest totalny debilizm, bo jest pod taki kąt aktualizowana, że to sensu nie ma. Bo tutaj jest na przykładzie takim, że zarobki, nie? Zarobki są, zarobki są większe czy, czy mniejsze, w zależności czym się gra, jakie rundy się trafia. Ja ciągle trafiam na jakieś przegrane, dlatego ja się nigdy nie sugerowałem jakimiś, e, jakimiś wygranymi w tej grze, tylko zarobkiem, zarobkiem w tej grze. A jeśli chcę sobie po prostu pograć, to sobie montuję broń, yy, czy załadowuję sobie mody do, do danej broni i wtedy sobie gram. Jakoś tam bronią pod kąt yy, tego, jakiejś tam szybkostrzelności, bo tylko na to się patrzy i na obrażenia. I po prostu, jak macie słaby komp czy średni komp, to warto zagrać sobie w to nie w Battlefielda, bo to jest jakieś tam y, urozmaicenie lepsze jakieś tam niż y, Battlefieldy, które na serwerach traficie Ruska na kurwa X-rayu jakimś. I to tyle, co mogę na temat tej gry powiedzieć. Więcej, żeby, żeby jakoś y, <laughs> tak naprawdę moje tysiąc godzin to wyglądało tak, że ja się bardziej bawiłem w tej grze niż jakoś hardkorowałem się tym, żeby do tysiąca godzin odblokować wszystko i wszystko mi się udało odblokować do tysiąca godzin. Trochę zainwestowałem w tą grę, nie mogę powiedzieć i tyle tak naprawdę. Reszta zależy od Was, co mogę powiedzieć więcej. Subskrybujcie, lajkujcie i piszcie komentarze, co sądzicie na temat tej gry. Cześć.